Ponieważ trwa kampania wyborcza i ponieważ został wybrany nowy papież, to być może nie do wszystkich doszła ta informacja, że w środę Donald Tusk spotkał się z nowym kanclerzem Niemiec, Friedrichem Merzem, i dogadali się po prostu na temat reparacji. Stwierdzili wspólnie jednym głosem, że Polska nie chce żadnych reparacji od Niemiec. To jest skandaliczne. Pojawiły się takie słowa. Decyzja dyplomatyczna o reparacjach zapadła w czasach komunistycznych. Nie mieliśmy w tej sprawie tak naprawdę nic do powiedzenia. Nie my o tym decydowaliśmy. Czy Niemcy kiedykolwiek zadośćuczyniły za straty tragedię drugiej wojny światowej w Polsce? Nie. Oczywiście, że nie. Jestem historykiem, jestem z Gdańska. Mógłbym godzinami mi mówić o tym, jak wygląda ten rachunek. On nigdy nie był zadośćuczyniony, ale nie będziemy o to prosić. To kwestia do przemyślenia przez wszystkie strony. Ja chcę się skoncentrować na tym, aby Polska i Niemcy skoncentrowały się na tym, by budować bezpieczną przyszłość. Tak powiedział Donald Tusk. To jest skandal. A po prostu Merz mu wtórował. Po prostu mówili jednym głosem. Jeśli chodzi o kwestie prawne w kontekście możliwych reparacji, to są one zakończone. To jest, drodzy Państwo, skandal. Ja też na swoim kanale w wielu programach poruszam te tematy, które nie były poruszane właściwie przez żaden z tych poprzednich rządów, czyli nawet jeśli mieliśmy ten raport Mularczyka zarządów PiSu, to jednak ja na to zwracam uwagę też w swojej książce Hanuka czy Krzyż, bo tam jest też właściwie większa część tej książki o antypolskiej polityce historycznej. Jeśli były filmy finansowane z kieszeni polskiego podatnika, to one tak naprawdę nie ukazywały Polaków jako ofiary. Mieliśmy film o Rudolfie Hössie, komendancie Auschwitz, gdzie nie było pokazane, że to Polacy byli pierwszymi więźniami. Cały czas marginalizowane te obchody czternastego czerwca pierwszego transportu Polaków do Auschwitz. Nie mówi się o obozie K L Warschau. Takie różne było namieszanie, pomieszanie prawdy i fałszu wokół tego tematu, żeby temat ten zatopić, a na miejscu K L Warschau stoi w Warszawie co?
Muzeum Polin. I nikt nie mówi, nikt nie wspomina o tym, że tam był obóz w centrum Warszawy, w którym Niemcy mordowali Polaków. Nie mówi się o planie Pabsta, o straszliwym planie zniszczenia Warszawy, o którym jakiś czas temu też nagrałam program. I przekształca, zmienia się naszą historię. Czy my jesteśmy w stanie uporządkować sobie te relacje z Niemcami na zasadzie równy z równym? Zachęcam Was do tego, żeby odsłuchać nagranie, wywiad z Bogumiłem Szojdą, który kilka dni temu pojawił się na kanale, gdzie omawiamy to dokładnie w kontekście kampanii wyborczej, w kontekście medialnych kłamstw, w kontekście tego, że w dużej mierze nasze polskojęzyczne media, to za nimi tak naprawdę stoi jaki kapitał? No właśnie, niemiecki. I co z tymi odszkodowaniami, które Polska powinna od tych Niemiec otrzymać po prostu? Izrael te odszkodowania dostał. I jeszcze była w ostatnich latach ta straszliwa kwestia cztery cztery siedem, że to jeszcze nie dość, że Izrael od Niemiec otrzymał odszkodowania, Polska ich nie otrzymała, a jeszcze powinniśmy my spłacać jakieś roszczenia żydowskie zamiast Niemców. Co z odszkodowaniami, które Polska powinna otrzymać? I w ostatnich latach, co prawda, słyszeliśmy o um, raporcie um, Arkadiusza Mularczyka z PiS dotyczącym strat, jakie Polska poniosła podczas drugiej wojny światowej. Zespół, który ten raport przygotowywał, oszacował szkody wojenne na sześć bilionów dwieście dwadzieścia miliardów złotych, sześćset dziewięć milionów. Tak, zniszczone miasta, wywiezione z różne zabytki, obrazy i tak dalej, mordy, rozstrzeliwania ludzi na ulicach. I jeśli mówimy, czy to o Polakach, czy o zamordowanych wtedy Żydach, to oni byli również obywatelami Polski. Zamojszczyzna. Mimo filmów, dobry film był o Tadeuszu Pietrzykowskim, ale przemycono tam taki właśnie też dobrze że wątek zabójstwa dzieci z Zamojszczyzny, ale nikt z recenzentów, nawet tych z Muzeum Auschwitz-Birkenau, nie podkreślił, że o ten wątek właśnie chodzi. O tej zbrodni na Zamojszczyźnie się nie mówi. Niemiecki obóz dla dzieci, dla dzieci w Łodzi.
I o tym się nie mówi. To sprawiło, że z jednej strony za czasów PiS powstał taki raport, ale w przestrzeni publicznej, nie w jakichś takich mm, artykułach na małych portalach, ale y, była szansa, żeby pewne tematy pokazać, czy to w telewizji, y, czy to w kinie, o tym się nie mówiło. I mimo tego raportu Arkadiusza Mularczyka Polska nie wystąpiła z formalnym wnioskiem o reparacje od Niemiec. I tutaj moje pytanie, po co przygotowywać raport i tak naprawdę nic z nim nie zrobić? Dlaczego nie wystąpiliście w tamtym czasie z jakimś formalnym wnioskiem? Dlaczego nie zażądaliście tego, co postulowaliście? No bo po co sporządzać raport? Natomiast jak na to patrzyli Niemcy? Bo tutaj jest po pierwsze kwestia takiego raportu musi iść w parze z jakimś przekazem medialnym, popkulturowym nawet. Tak samo właściwie robili, robiły środowiska żydowskie. Chcąc mieć reparacje, no to zaczynają od pewnego przekazu. A nie chodzi tutaj nam o sianie propagandy, tylko o podkreślenie, żeby cały świat zrozumiał, jak naprawdę Polska podczas tej drugiej wojny światowej była poszkodowana, jak żaden inny kraj. I w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ukazał się raport Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych Polska oczami Niemców. Jest to zbiór ankiet dotyczących drugiej wojny światowej, które przeprowadzono wśród Niemców. Wyniki badań pokazują, że Niemcy wciąż mówią o swoim moralnym obowiązku wobec Żydów, czyli to funkcjonuje medialnie, ale jedynie osiem procent respondentów tej ankiety, czyli Niemców, uważa, że polskie żądania są uzasadnione w świetle zbrodni i szkód, które Niemcy wyrządzili Polsce. I tak naprawdę PiS przegapił pewną szansę, którą miał, a teraz, a teraz Donald Tusk dogadał się z Merzem. Chociaż tak zostało powiedziane, nie wiem, czy spisano jakiś dokument, że to już jest całkowicie zrzeczenie się reparacji. No, podobna umowa została zawarta w pięćdziesiątym trzecim roku, że rzekomo się zrzekamy reparacji, ale Polska nie zawarła tej umowy, to zawarł za Polskę Z S R R.
Dopiero tak naprawdę po dziewięćdziesiątym roku my mogliśmy jakoś normalnie jako Polska, a nie jako Z S R R, o te roszczenia się ubiegać. I tutaj też jest cała taka zawiła sprawa, która wymaga wyjaśnienia. Jak to się ma do kampanii wyborczej? Nie widziałam, być może jakoś chyba pan Nawrocki jest zajęty aferą ze swoim mieszkaniem, więc chyba tej sprawy nie skomentował. Skomentowała to Konfederacja, skomentował to Sławomir Mentzen. Tusk dogadał się z kanclerzem Merzem w sprawie reparacji wojennych. Polska zobowiązała się, że nie będzie prosić o reparacje, a Niemcy zgodziły się na to, że nam ich nie oddadzą. Czy można być bardziej proniemieckim niż Tusk? I tutaj jeszcze raz odsyłam do tego wywiadu z Bogumiłem Szojdą, który chociażby mówi o innym podejściu, o tym podejściu właśnie, jakie też ze strony Konfederacji wychodziło, żeby się jednak tych reparacji od strony niemieckiej dogadać. Dlatego też te wybory prezydenckie są bardzo ważne. A ja Państwa zachęcam, jeśli mam tutaj też nowych obserwujących, do tego, żeby polecać ten kanał, który mówi trochę pod prąd, tak mi się wydaje. Polecam Wam, jeśli chcecie, wsparcie tego kanału, bo tylko dzięki temu, działając całkiem oddolnie i niezależnie, będę się mogła rozwijać i będę mogła zrealizować niektóre swoje plany, jakie mam na ten kanał. Zachęcam też do odwiedzenia sklepu A M D G, tam moje książki o rotmistrzu Pileckim, też książka właśnie o, o tej antypolskiej polityce historycznej tak naprawdę, bo taki też był cel książki Hanuka czy Krzyż. Dbajmy, dbajmy o prawdę historyczną i dbajmy o, o Polskę. Do usłyszenia.